Wielce Szanowni Państwo, bardzo nisko kłaniam się wszystkim zebranym tutaj, przede wszystkim dzieciom, bo one są najważniejsze. Tych, których tutaj widzimy, są to dzieci, które przez często wiele lat walczyły o swoje życie i to życie nie, nigdy nie byłoby uratowane, gdyby nie wspaniały zespół Kliniki Transplantacji Szpiku, Onkologii i Hematologii Dziecięcej. W tym, w tej nazwie kryją się wszystkie metody terapii, jakie stosujemy, ażeby dziecko uratować. Gorąco, gorąco dziękuję pani doktor za tyle lat pracy, bo to naprawdę było bardzo, bardzo wiele lat i bardzo wiele dzieci zawdzięcza pani doktor życie. Sześć lat temu rozpoczęła się walka o pozyskanie środków na budowę kliniki. Może powiem, jak jest w tej chwili. Otrzymaliśmy osiemdziesiąt pięć milionów dzięki pani minister rozwoju regionalnego Elżbiecie Bieńkowskiej, ale także ministrowi zdrowia Bartoszowi Arłukowiczowi. Oni pochylili się nad dolą dzieci leczonych w tej klinice i łącznie osiemdziesiąt pięć milionów jest dane z programu Unii Europejskiej i piętnaście milionów do tego dołożył pan minister Arłukowicz. dziewięć milionów zebrała Fundacja na ratunek Dzieciom z Chorobą Nowotworową i wszyscy Państwo, którzy tutaj siedzą, zapewne się do tego dołożyli.
Ja byłam wczoraj u dzieci i muszę wam powiedzieć, że za każdym razem, kiedy wychodzę z tej kliniki, zdaję sobie sprawę, jak nieważna i niepotrzebna jest moja praca i wszystko, co robię. Taka jest prawda. Za każdym razem, kiedy wracam zmęczona z biura i mówię, to był ciężki dzień, to przypominam sobie, jak ciężko Państwo pracujecie i jak ogromna odpowiedzialność na Was spoczywa, bo mój błąd, no cóż, zobaczycie trochę gorszy program w telewizji, może trochę gorszy artykuł. Naprawdę świat się nie kończy na tym, że program Kobieta na krańcu świata nie będzie tak dobry, jak mógłby być. Natomiast od Państwa pracy zależy wszystko, zależy zdrowie i życie naszych dzieci. Mówię naszych, bo przecież to nie chodzi o dzieci z Wrocławia i często pytane, pytana jestem, dlaczego ja, warszawianka, się zaangażowałam w pracę i w budowę kliniki we Wrocławiu. Nie we Wrocławiu, dla naszych dzieci, wszystkich, naszych polskich. A ostatnio nawet widziałam, że na oddziale jest mały Chińczyk, który jest leczony skądinąd przecudny.
Wiecie już Państwo, dlaczego fundacja w poszukiwaniu wsparcia zgłosiła się właśnie do Martyny? Bo dla niej każdy szczyt jest do zdobycia, a przylądek nadziei dla nas był takim szczytem. A teraz podziękowania od reprezentacji podopiecznych.
Impel S A to jest firma, która od kilkunastu lat wspiera finansowo fundację, angażuje pracowników, a jest ich ponad czterdzieści tysięcy w całym kraju. Akcje charytatywne, programy C S R-owe, yy, angażuje też nie tylko pracowników, ale partnerów biznesowych w promocję przekazywania jednego procenta na rzecz naszej fundacji.
Fundacja i klinika jest nam bardzo bliska. Wszystkim naszym przyjaciołom, współpracownikom, zawodniczkom. I pragniemy przekazać na rzecz fundacji kwotę zebraną w naszej drużynie pięć tysięcy złotych oraz piłkę z podpisami zespołu Impel Wrocław.
Przepraszam, ile tysięcy złotych?
pięć tysięcy złotych, ale to jest początek, zapraszam.
Brawo, brawo. Przepiękna inicjatywa i organizacja Korowodu Nadziei, który zakończył się we wrocławskim rynku odsłonięciem przepięknej skarbony, do której wpadają każdego dnia złotówki. Bardzo dziękujemy, że możemy liczyć, słyszałam. Państwo też słyszeliście. Bardzo się... Wielkie brawa. Dziękujemy Państwu.
U małej dziewczynki dwa lata temu została wykryta bardzo poważna choroba genetyczna, która nazywa się kwasica mewalonowa. Ta nazwa Państwu nic nie powie, ale powiem Państwu tylko, że to jest choroba śmiertelna. Bez przeszczepu szpiku nie przeżywa się kilku lat. Co, co postanowiliśmy zrobić? Postanowiliśmy pójść za ciosem i przeszczepić to dziecko. Do tej pory w świecie przeszczepiono tylko dwóch takich małych pacjentów. Pierwszy taki przeszczep miał miejsce w Paryżu u pani profesor Gluckman, drugi w Newcastle u profesora Kanta. Baliśmy się bardzo takiej transplantacji. Okazało się, że dziewczynka ma zgodnego w układzie H L A dawcę, swoją własną, starszą dwa latka siostrzyczkę. W lipcu dwa tysiące jedenastego roku przeprowadziliśmy transplantację, która na początku wyglądało, że się wszystko uda, ale niestety doszło do odrzucenia przeszczepu, mimo tego, że podawaliśmy dodatkowe komórki, raz, dwa, trzy, nie udało się. Postanowiliśmy podjąć kolejną próbę i po raz kolejny starsza dziewczynka, czyli Julka, została dawcą już po raz drugi.
To nie jest wcale takie częste, bo dla małych dzieci jest to jednak pewien, pewne, pewne obciążenie, żeby zostać dawcą co chwila. A tutaj tak naprawdę był to lipiec, a potem marzec tego roku. Ale proszę Państwa, wreszcie udało się. Co więcej, potem dziewczynka starsza oddała komórki jeszcze raz, żeby tylko dostymulować odnowę. I w tej chwili dzisiaj gościmy obojga, oboje rodzeństwa z nami na sali i bardzo poproszę Zosię, Julię i rodziców tutaj na scenę. Chcielibyśmy zobaczyć ten przeszczep numer trzy w świecie. Żeby nie było wątpliwości, to jest nasza słodka pacjentka, ona trochę boi się kamery, ja wiem, a to jest bohaterka dawczyni, wielokrotna dawczyni, bo tak naprawdę można powiedzieć, że oddała swoje komórki trzykrotnie, a krew to nawet siedmiokrotnie dla tej swojej siostrzyczki, która jak widać wzrostem dogania nawet starszą, starszą siostrę, co jest bardzo rzadkie w tej chorobie, bo pacjenci z kwasicą mewalonową niestety zwykle są niskorośli, czego nie można powiedzieć o Zosi.
Niewątpliwie naszą bohaterką jest Julia i to jej pragnę złożyć takie najszczersze podziękowania. Pragnę również podziękować profesorowi, który w ogóle zdecydował się i podjął tą próbę przeszczepu szpiku.
Całe, całemu zespołowi zdecydowanie.
Tak, oczywiście pragnę podziękować również i lekarzom pracującym w klinice oraz pielęgniarkom za doskonałą opiekę i wsparcie w trudnych momentach. Dziękuję.
Proszę Państwa, to wspaniałe uczucie, prawda? Móc cieszyć się, Jezu, dziękuję Ci bardzo, cieszyć się radością tej rodziny, która jest razem, której nikt nie ubyło, nikt nie ubył i mogą spędzać kolejne święta razem. Cieszymy się razem z nimi. Pamiętamy, jak wcześniej Maciej Stuhr witał się ze swoją siostrą genetyczną, czyli dziewczynką, której oddał swoje komórki. Tutaj mamy też wspaniałe, wspaniałe przeżycie, siostra dla siostry, ale nie jeden raz, a wiele razy. Jest to rzadkość. Cieszymy się, że nam się udało. Dziękuję bardzo.
Am I find someone like you? I wish nothing but the best for you too. But don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo.
Ja będę podnosił tylko jeden kolor i prosiłbym, żeby tylko te kolory, które będą w górze, żeby tylko one grały.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
Piotr Gospodarczyk, szaleniec, prawda?
Dziękuję. Dziękuję.